Dzień doberek z rana, witam wszystkich serdecznie. Witam wszystkich we wtoreczek. Wtoreczek, zaczynamy wtoreczek w Toruniu. Godzina, która jest godzina? E, dziewiąta za pięć, e, osiem stopni na blacie, także tragedii nie ma. No i dzisiaj mamy cztery zlecenia. E, trzy poranne roboty, jedna popołudniowa, wszystkie pełne, e, no może nie pełna instalacja, ale no pełne roboty w sumie, tak? E, trzy Soji i jeden koper. Także jeden numerek telefonu będziemy sam podłączać, a reszta generalnie jakieś standardowe usługi z fiberportami. Także ja startuję, nie zabieram czasu z rana i lecimy zobaczyć na pierwszą robotę, co tam się będzie działo i co za wynalazki dzisiaj znajdziemy w angielskiej telekomunikacji. Ale zapewne coś tam będzie. Dobra, nie przeciągam, nie przedłużam, widzimy się na pierwszej. Do zobaczyska, siemanko, yo. No i dobra, jesteśmy w stoku Piccadilly, główna ulica, jakiś deptak. E, samochodzik sobie zaparkowałem tam w rogu. No i tutaj gdzieś będziemy coś podłączyć generalnie, jeszcze nie wiem generalnie które. E, po które, którą chałupę, tutaj w sumie jakiś apartament powinien być, także no zaraz zobaczymy. Zadzwoniłem do klienta, wyjdzie do nas, to zlokalizujemy go dokładnie, bo nie jestem pewny. Tutaj jak są sklepy i tego typu rzeczy, no to jak widać nie ma żadnych numerów, więc jest dość ciężko do ustalenia, gdzie jest to dokładnie. Także zadzwoniłem do klienta, stoję tutaj w okolicy mojego numeru i liczę, że zaraz po mnie wyjdzie i zobaczymy, co tu się będzie działo. Mam nadzieję, że nic trudnego, ale różnie to może być, jak zresztą sami wiecie, także zaraz Wam dam znać, do zobaczyska za chwilę. Tutaj tego nie zrobimy raczej, ale zobaczcie sobie, jakie to jest, e, jaki tu jest labirynt. Wlazłem sobie z klientem, tu gdzieś sobie poszedłem. Teraz nie wiem, czy ja idę tu na dół, czy ja idę tam na dół. No ale budynek za budynkiem, bo chyba tu idziemy na dół. Może i nie. Może? Dobra, chyba wlazłem. Chyba jest. No ale generalnie tak jak widzicie właśnie, budyneczek ten jest podzielony na flaty. Eee, wyjrzałem sobie tam od pana z okna. To generalnie jego okno jest dość wysoko, będzie to trzecie piętro, więc moja drabina na pewno nie sięga. Żadnego tutaj D P nie widzę. Gniazdeczka też żadnego generalnie nie ma. W sumie ma jedno gniazdko, ale jest ono e, wewnętrzne. Generalnie z zakolbowaniem wewnętrznym, nie połączone z naszą siecią, czyli z OpenReachem. Żeby połączyć to gniazdeczko, musiałoby być jakieś wewnętrzne D P, do którego jest doprowadzone e, połączenie z siecią OpenReach. W tym przypadku raczej tutaj nie będzie, więc na chwilę obecną zadzwoniliśmy do agencji, która tutaj odpowiada za to. Mają mi ustalić, czy mają jakieś wewnętrzne D P i tak dalej i się do nas odezwać. Także to na razie robotę dajemy na wstrzymanie i lecimy na następną, zobaczymy. Tu się może uda, może się nie uda, wyjdzie w praniu.
Ojejku, no dobra, lecę na następną, zobaczymy. Może następna będzie bardziej <laughs> przyjazna robota i coś nam się uda podłączyć. No ale zaraz zobaczymy. No i tu na pewno będzie zabawa. Tu jesteśmy na następnej. Eastwood generalny Neighborhood Nursery. To będziemy podłączać, także zaraz zobaczymy, czy zmieniamy generalnie ee, usługę, czy dokładamy następną. Ale obawiam się, że może być to całkiem niezła zabawa. Tutaj widzę, jest już jakieś podłączenie. Tu mamy D P. Tu mamy coś podłączone, widzę, i kabelek puszczony, tam jest puszczony do tego. No dobra, zaraz zobaczymy. Możliwe, że będziemy musieli wykonać ponowną usługę. Czyli generalnie, a jeżeli ta linia nie będzie miała e, dodatkowej żyły, którą będziemy mogli sobie rozgałęzić w A G C, to będzie trzeba, moi drodzy, pociągnąć nowy kabelek. Zresztą zaraz sobie tu zajrzymy i zobaczymy. No dobra, nie jest źle. Nie jest źle, jest druga para. Także koniec końców możemy sobie tutaj stąd pociągnąć, puścić drugie. Drugi kabelek wierci drugą dziurkę i podłączyć sobie tą drugą parę na słupie. I tak zaraz pewnie będziemy robić, zaraz zobaczymy. Biorę się za torbę i lecimy weryfikować. Moi mili, tutaj na szczęście jest tylko zmiana prowajdera, czyli generalnie zostaje jedna usługa. Już sobie odpiąłem gniazdeczko, nawet tego nie mierzyłem T D R-em z racji tego, że było wcześniej coś podpięte. Także wypiąłem sobie gniazdeczko, podpiąłem sobie oscylator i idziemy do budki tego szukać. Zmienimy serwis i przyjdziemy tutaj, zamienimy router. Także to powinno być w miarę gładko. Dobra, jesteśmy w budce. <laughs> Fajna robota, bo tak jak widzicie, tu jesteśmy w budynku i obok dokładnie jest budeczka. Także za daleko nie chciałem, nie musiałem latać. Tu mamy wana, tu mamy nasz kabelek generalnie, który przed chwilą sprawdzałem. A tu mamy naszą parę, która nam pipa. Także za chwileczkę sobie to sprawdzimy, czy nam się zwiera, ale powinno. Lokalizujemy swój fiberport i jumperujemy do nowego miejsca. Także wielkiej filozofii nie ma. Tutaj będzie bardzo łatwa robota. Easy money. No i dobra, zlokalizowałem mój fiberport, znaczy zaraz zlokalizowałem, zobaczymy, czy zlokalizowałem. Jak mi przyjdzie poprawny teścik, no jest synchronizowany na pewno modemik. Zaraz wykonałem testa, jak mi przyjdzie poprawny teścik, to znaczy, że mamy. Jumperujemy tylko tutaj do tego miejsca, przekładamy jumperka i jedziemy weryfikować. W środku mamy gniazdeczko w obecnym standardzie, także wszystko gra, nic tam robić nie musimy. Zaraz się wszystko okaże. Gniazdeczko w obecnym standardzie, routerek na zielono. Także robota zrobiona. To było w sumie banalne. Sami byście zrobili. Lecimy dalej. No i dobra, jesteśmy na następnej robocie. Stary D P, tak jak widać. Linia już tutaj jest. Podłączamy właśnie o tamtą chałupkę na rogu.
Także linię jakąś mamy. Zaraz zobaczymy, czy jest gdzieś podłączona, czy nie. Także standardowo łapiemy za torbę i lecimy do środka. Zobaczymy, co tutaj będziemy mieli za zagadki. No ale mam nadzieję, że może nic strasznego. Do dzieła. Dobra, tutaj doszliśmy sobie do swojej linii. Eee, obrałem sobie kabelek. Podłączyłem sobie T D R-ka. Biało-pomarańczowa moja żyła. Pokazuje mi sto czterdzieści dwa metry. I to, moi drodzy, powinno dochodzić do budki, bo budka jest o tam. Więc raczej na pewno nam to będzie dochodzić. Także w tym momencie odpinamy T D R-a, podłączamy oscylator i lecimy do budki weryfikować. No i dobra, moi mili, jesteśmy w budce. Tutaj wygląda to tak. W miarę malutka ta budka. trzysta sześćdziesiąt sześć powinna być moja para. O! Gdzieś tam mamy. Także ja sobie szukam tu swojego, swojej pary i zaraz będziemy jumperować. No i dobra, podjumperowane. Tutaj mamy nasz ton z oscylatora. Idzie sobie do góry, do fiberportów. Fiberporty drugie obcięte, bo nie mamy drugiej usługi, także spinam to i lecimy weryfikować do klienta. Jeszcze tam gniazdko będę musiał zamontować. Także zaraz będzie po robocie. Dobra, tu jest nasze D P e, nowego typu. Jesteśmy już na w sumie czwartej robocie, ostatniej P M. E, chyba że wejdzie nam jeszcze ten koper, ale to zobaczymy. Na chwilę obecną jestem już na P M-ie. E, klienci są w domu generalnie. Tutaj jest nasz słup, a tutaj jest nasza chałupka, którą będziemy podłączać, ale z tego co widzę, to linia jest ucięta tam na górze, także będziemy musieli to przedłużyć. Przedłużyć generalnie, wywiercić dziurkę i zamontować gniazdeczko, bo tutaj nic nie widzę na chwilę obecną. Także biorę się za sprzęt i lecimy weryfikować, co tu się dzieje. No i dobra, kabelek mamy przedłużony. Ojejku, prawie się przewróciłem. Kabelek mamy przedłużony. Tam będziemy wiercić gniazdko. W tym momencie oscylator jest podpięty do kabelka. No i co? I lecimy na słupa, moi mili. Niestety nie obyło się dzisiaj bez słupa. Także z racji, że mam kawałeczek, to się przeparkuję, stanę sobie obok pod słupem i wbijamy na górę, szukamy wolnej pary. Gdzieś tam w las, człowieku. Pochmurno, kapkę wieje, ale nie aż tak strasznie, jakby mogło być. Dobra, tu mamy nasze D P. Więc za chwileczkę będziemy musieli pomierzyć parę i znaleźć wolną parę, która będzie dochodziła do budki, która jest tam na rogu, na rondzie. Także biorę się do działania i zaraz zobaczymy, czy my coś tu znajdziemy, czy nie. Dobra, tu mam takiego swojego lollipopa, żeby nie wpinać kabelków za każdym razem. Także lollipopek, T D R. No i tutaj ta linia generalnie mamy dwieście pięćdziesiąt pięć disconnection i nie ma wobbling line. Jak jest taka wobbling line, czyli taka tańcująca, zaraz wam zresztą pokażę, tutaj było. O. I ta linia nam tam bryka, to znaczy, że jest tu podłączony serwis. No ale tutaj ewidentnie nie ma. Sprawdźmy sobie jeszcze jedną. O, i tu też nic nie ma.
Prosta linia z jakimś disconnection. Dobra, próbujemy zaraz jedno i zobaczymy, czy nam to zadziała, czy nie. No i dobra, e, słupek zrobiony, teraz jesteśmy w budce, tutaj to tak wygląda, już tu kiedyś na pewno byliśmy. No i znalazłem swoją parę. Także zaraz zobaczę tylko, czy się zwiera. Jak się zwiera, to jumperujemy. Muszę jeszcze zlokalizować fiberporty, ale to, to powinna być drobnostka. Jumperujemy stąd do fiberportów, które pewnie będą gdzieś tutaj. I lecimy wiercić gniazdko. Ja tu się biorę za sprawdzanie i zaraz wam zamelduję, co tu się działo. No i dobra. Tutaj mamy nasz linię klienta, idzie sobie dotąd, dotąd, dotąd. I tu wchodzi do pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt sześć. Tutaj. Łączy się nam z tysiąc dwieście sześć. Wyjąłem tutaj generalnie kabelek, bo nie mamy generalnie drugiej e, części tutaj podłączonej, nie ma numeru telefonu. Także sama linia klienta do Fiberportu. Lecę teraz zwiercić gniazdko i sprawdzać, czy nam to działa, czy nie działa. Dobra, robota zrobiona. Przedłużony kabelek weszło sobie tam. Dziurka ładnie zasilikonowana. Także mamy z głowy. Idę testować. No i dobra, moi mili, tym oto sposobem dzisiejszy dzionek mamy zakończony. Routerek mi się zalogował, tą klientka nie miała swojego routera, także zrobiłem sobie teścik na moim modemie. Przyszłej prędkości, także no tutaj wszystko mamy załatwione. Przedłużony kabelek, zasilikonowana dziurka, gniazdko zamontowane, także wszystko gra i buczy. I z czterech robót zrobiliśmy dzisiaj trzy. Jedna nam odpadła generalnie w związku z tym, że no gościu no nie miał tam e, ani dostępu do tego internal D P, czyli wewnętrznego punktu dystrybucji. E, no i mieszkanko było na trzecim piętrze, więc chcąc nie chcąc, nawet jakbym chciał gdzieś tam po, na zewnątrz ściągnąć kabelek, no to nie jestem w stanie, bo mam za krótką drabinę. Także tym oto sposobem z czterech trzy zrobiliśmy i na dzisiaj uważam dzionek za skończony. Także miłego i do zobaczyska jutro. Piąteczka, pozdrawiam, siemaneczko.